Witajcie! Do tego filmu skłonił mnie komentarz. Pewna pani zapytała mnie: Zenon, bo są takie nowe lampki smart, dzień, noc i ja nie umiem ich podłączyć do telefonu. A ja mówię, świetny pomysł. W sumie to nie wiedziałem, że są takie lampki. To zrobimy o ten film. Pojechałem do Trzmiela, mówię, chłopaki, potrzebuję te nowe lampki, dzień, noc, te małe, smart. No spoko są. No bo chcę tam się pobawić na telefonie. Jak na telefonie? Przecież one nie są sterowane z telefonu. No jak nie są? Przecież się nazywają smart. No nazywają się smart, ale sterowane z telefonu nie są. I mówię, kurde, Aquael robi ludzi w balonsona. No to wiecie, do Aquaela. Siema, tu Zenon. Ty, o co chodzi z tymi nazwami smart? Czemu robicie ludzi w balonsona? Odpowiedź. Nie, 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 Zenon. Słuchaj, te lampki są już długo na rynku, bo jak pamiętacie, były wcześniej te nie dzień, noc. I one też się nazywały smart. A czemu się nazywały smart? Bo to była era, jak wchodziły smartfony. Więc ta lampka przypomina kształtem smartfon. Dlatego nazywa się smart. A ja mówię, no, jest tu logika. Więc niestety, żeby tymi lampkami sterować z komórczaka, potrzebujecie Socket Link Duo. Także, szanowna pani, nic dziwnego, że się nie udało tych lampek, czy lampki odpalić na komórce, bo potrzebne jest to ustrojstwo. Także dzisiaj sobie zobaczymy. Mam dwa smaki tych lampek, są w sumie cztery, bo jest biała, czarna, biała, czarna i jest... Yy, jest... gdzie to jest napisane? Sunny i Plant. Ja zawsze wolę Plant, bo jest więcej czerwonego. Takie bardziej cukierkowe jest akwarium, mi się to po prostu bardziej podoba. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, można sobie takie lampki dwie założyć na kosteczkę i nawet trawniczek uciągną. Ale my sobie dzisiaj zobaczymy, jak świeci Plant, jak świeci Sunny, jak świeci noc i jak świeci brzask. Bo tutaj na pudełku, no nawet nie jest napisane po polsku, jak to się nazywa, ale to jest, uznajmy, brzask. No i oczywiście jak to się to ma do sterowania na komórczaku. Także zapraszam serdecznie na film.
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.
Dzisiaj mamy blacik tymczasowy i kręcę to, słuchajcie, w przerwach między sąsiadami, bo tu jest dzisiaj dzień wiertarki i z pięć naraz borują, więc jak jest chwila przerwy, To nagrywamy dalszą część. Nawet kawy nie zdążyłem zrobić, żeby szybko tu polecieć. Dobra. E, czy to widać w kadrze? Bo tu mamy tymczasowy stolik, bo się studio buduje. I zobaczcie, mamy Aquael Leddy Smart Sunny Day Night i Aquael Leddy Smart Plant Day Night. Kolor czarny, kolor biały, podgląd day, day, night, night i day break, czy jak to się czyta, nazwijmy to brzaski. Widzicie, tutaj jest więcej tych diod czerwonych i one takie bardziej cukierkowe. No, jest wiertarka, jestem bardzo ciekawy, czy telefon wytnie te borowanie. Eee, jaka różnica jest między tymi lampami? Zobaczcie. Kąt spadania światła sto dwadzieścia stopni. Sunny ma pięćset dwadzieścia lumenów, a Plant tylko trzysta pięćdziesiąt. A co to jest tu? Tu jest jakiś symbol, patrzcie. sześćset lumenów, a tu jest czterysta dwadzieścia. cztery osiem wata, siedem tysięcy kelwinów temperaturka, a tutaj dziewięć tysięcy kelwinów. Yy, nie wiem, o co chodzi. Tu jest jakiś kąt sto dziesięć, tu jest kąt sto dziesięć i na dwieście dwadzieścia woltów. I patrzcie, Sunny jest jeszcze mniej. Klasa energetyczna E po nowemu, a tu F. Jakim cudem, jak to ma cztery osiem W? Sprawdzimy moim chińskim mierniczkiem. Czy to cztery osiem W jest, jak świecą się wszystkie? Ile jest, jak świeci to? Była ta wcześniejsza wersja. Bez tego dodatku dzień, noc. I ona była bardzo spoko, mi się podobała. Nawet chyba była mocniejsza wtedy ta lampka. Nie, nie pamiętam. Jak ktoś pamięta, niech napisze w komentarzu. Dobra, tyle na froncie. Z Bokensona. Polska. Lampka do nanoakwariów. Trzy tryby świecenia. Dzień, dzień, break, night. Tryb świecenia zmieniamy manualnie lub zdalnie przez aplikację z gwiazdką. O, i tu jest gwiazdka. A gwiazdka Socket Link Duo nie zawiera, proszę szanownej pani. Uniwersalne. Spektrum światła Sunny sześćset lumenów. Podkreśla naturalne kolory roślin i ryb. Energooszczędne diody L E D. Długowieczność piętnaście tysięcy godzin pracy. Słuchajcie, to jest tak jak z tymi żarówkami. Ja nie mówię, że akurat tu, ale co ja kupię jakąś żarówkę energooszczędną i ona pip po miesiącu się przepala. I gdzie te piętnaście tysięcy godzin? Unikalny design. Minimalistyczna forma. Forma smartfona. Borują dalej. Ciekawe, czy będę musiał powtórkę robić. Łatwość montażu na szybie o grubości do czterech milimetrów. Cholera, ja chyba nie mam takiej kostki, takiego akwarium z tak cienkimi szybami. Czym to się różni przy plancie?
czterysta dwadzieścia lumenów. A, tu napisali temperatura barwowa dziewięć tysięcy kelwinów dzień. No, a tu tego nie podali. Reszta jest to samo. Aquael Suwałki. O, tu mamy wykresy. Zobaczcie, jak Sunny świeci, w ogóle jest malutko czerwonego, a w plancie mamy takie rogi, jest czerwony. I to cała różnica. I na podglądzie też jest, nie? No i tutaj e, Socket Link Duo i angielski. Dla przypomnienia jest już film o tym urządzeniu na kanale. To jest po prostu taki zasilacz z dwoma wtyczkami o maksymalnym obciążeniu dwieście pięćdziesiąt watów i na fifirifi dwa wyjścia, dlatego duo, i możemy w aplikacji tym jednym i drugim wyjściem sterować. I to jest dedykowane pod, pod te oświetlenia nocne, bo tam jest to tak czarodziejsko rozwiązane, szybkoklik tak zwany. Eee. Kompatybilne, współpracuje. Matko Boska, jest trochę po polsku nawet. Z tymi zestawami, z oświetleniem, z grzałką, z pompami dozującymi. Hmm, a tu jest co? Że możemy lampą i grzałką. Dwa lata gwarancji, fiku fiku. Dobra, dostańmy się do lampki Sunny. A tu coś jeszcze mamy. Espaniolski. pięć kilowatogodzin na tysiąc godzin. No muszę zrobić ten film o prądzie, tylko mam taki problem, że moje smart gniazdko, które liczy zużycie prądu, coś się nie chce do nowej sieci fifirifi zalogować. Ja chciałem tam Wam pokazać na wykresach, jak akwarium działa, z ile wciąga prądu z grzałką, bez grzałki i tego typu rzeczy. To ja to zawsze nie chcę, wiecie, rozerwać tego pudełka. O, jest cacy. Powiem Wam, sprytne jest to pudełeczko. Jest i nasza lampa. Jest akwelowska instrukcja. Czemu ja mówię tak z przekąsem akwelowska? Bo tu jest dużo, dużo drobnych, drobnych druczków, drobnych tekstów, gdzie Zenoś bez okularów nie widzi, a obrazków mało. No tu akurat jest jakie nawet zdjęcie, a tu standard, dobra. O!
I tu jest tak zwany szybkoklik, także zobaczycie, o co chodzi. Jak ktoś nie wie, to zaraz się dowie, jak podłączymy tu prąd. Tylko skąd ja prąd mam wziąć? Muszę przynieść przedłużacz. Dobra, jest nasza lampka. Tak wyglądają diody. No smartfon, nie? Smart. Jak byk. I tu mamy te cztery milimetry. No na upartego pewnie na pięć wejdzie. I tu co ciekawe jest F. No niech mnie ktoś to wytłumaczy. pięć kilowatogodzin. pięć kilowatogodzin. F E. What? Nie wiem. Ktoś wie? Niech napisze w komentarzach. I planta mamy w modnym białym kolorze. I co ciekawe, ta poprzednia wersja plantów miała tu taką nalepkę z napisem, że się automatycznie naprawia, jak się coś przepali, to potem działa. Tu już tego nie ma. Tu jakiś klejowy zadzior. Bardzo ładne. cztery osiem W. cztery osiem W. Patrzcie, siedem tysięcy kelwinów, dziewięć tysięcy kelwinów, trzysta pięćdziesiąt lumenów, pięćset dwadzieścia lumenów. No wszystko jak trzeba opisane, nikt się tutaj przed niczym nie chowa. Dostanę szału zaraz od tych wiertarek. Ciekawe, czy program do usuwania szumów sobie poradzi. Dobra. Mamy nasze lampki i to jest nasze, słuchajcie, urządzenie do smartfonixa. Pozmieniało się, bo chyba kiedyś nie było tego czegoś. Tych zabezpieczeń, bo jak to nazwać? Gdzie, gdzie jest jeden? A jest, dwójka, jedynka. O, to dwie naraz podłączymy. A co? A co nam to... Jezu, jakie to duże. Duże, a lekkie. Tu mamy reset. Jakąś diodę.
Yy, idę po świnki. Dobra, mamy wszystko, co trzeba. Słuchajcie, to jest plant. Jak włączymy. Mhm, ja ten pstryczek. Tu nie widać, ja Wam to potem pokażę na akwarium. Plant jest cieplejszy. Mimo że, albo to moje złudzenie, ma dziewięć tysięcy kelwinów, a to siedem. Ale to mi się wydaje zimniejsze światło. Tu jest takie bardziej czerwone. Tu nie widać. Zrobimy sobie porównania zaraz na akwarium. Mam tu jakieś takie z korzonkiem, to będziemy oglądać, ale nie o tym. Dobra, jak się obsługuje to cudo? Bardzo łatwo się to dodaje. Teraz tak łatwo się to dodaje, że nie chce się usunąć, bo jak się usuwa, to się zaraz dodaje z powrotem, takie mądre. Więc wchodzimy do aplikacji. Brakuje mi tylko kodu Q R, żeby tę aplikację ściągnąć. Muszę ją sobie ze sklepu Play ściągnąć. Nazywa się Aquael Aquarium. Wchodzimy do aplikacji i mamy nasz Socket Link Duo. I tu mamy coś takiego jak programy pracy. I widzicie, ja tu się bawiłem. Czy ja to mogę usunąć? Mogę, żeby Wam pokazać od nowa. Tryb stały. No to wyjście pierwsze. I co ma się palić? Ma się, ma się palić. O Boże. Ma się palić dzień. Fajnie się pali dzień. A, zmiana może zająć do piętnastu sekund, bo ja się zastanawiałem, ile to trwa, a to piętnaście sekund, bo on musi poczekać, aż się zresetuje lampa i dopiero włączy. O, widzicie? Dwa razy kliknął i pojawił się dimmer. I jak zrobię noc, to musimy poczekać piętnaście sekund i on wtedy zrobi trzy kliki. To jest mistrzostwo świata. No to to potrafi to urządzenie. Wy go nie widzicie, ale jest, jest o tu. O, widzicie? Raz, dwa, trzy, fik. No i nie każdy programator tak potrafi zrobić. Tak samo z dniem. Za piętnaście sekund dopiero on czeka piętnaście sekund, aż, aż to się przedstawi i włączy nam dopiero dzień. Takie buty. O, i jest od razu. Dobra, ale my chcemy czasowy. Czasowy chcemy i chcemy dodać tryb czasowy. Że ma się włączyć, która jest pięćdziesiąt jeden to pięćdziesiąt dwa do pięćdziesiąt trzy codziennie. Obsługa tych właśnie nowych lamp trzyzakresowych. Ma się włączyć dzień na wyjściu numer jeden i zapisz. I koniec. Zaprogramowane. I możemy dodać znowu.
Tryb czasowy, dzień, noc, że ma się włączyć noc. Od pięćdziesiąt, nie wiem ile tam dałem minut. Od pięćdziesiąt cztery do pięćdziesiąt pięć, nie wiem, czy się nie będzie gryzło. Zapisz. A nie będzie się gryzło. Więc za minutę nam przeskoczy. To dajemy przyspieszadło. A ja się napiję kawy. Jest pięćdziesiąt dwa. Zapalił się dzień. A pięćdziesiąt cztery zapali nam się noc. Po prostu będzie migać. Także bardzo prosto i przyjemnie. Ale dobra, to już wiecie, jak to się tu obsługuje z aplikacji. To porównajmy sobie, czym się różnią te lampki. No, a różnią się światłem. To idziemy do akwarium. Zanim pójdziemy do akwarium, zobaczmy, jak tam koszty prądu. Pali się świt. dwa dziewięć wata, dwa osiem. Pełny plant pięć watów. I patrzcie, co jest ciekawe. Ten miernik ma chyba jakieś takie plus minus pół wata, bo jak włączę noc, to jest pół wata, tak, zero cztery i nagle puch, to jest perpetuum mobile, nie zużywa prądu. Czyli jest tak mały pobór prądu, że jest chyba mniejszy jak pół wata, nie? zero jeden wata, no to jakieś czary. A zobaczmy drugą lampę. Tu było pięć watów na plancie, a tu na Sunny ile jest? pięć, też równo. Sunny z niebieskim, chyba mniej wtedy ciągnie, też dwa osiem, identycznie jak to. A nocka? Spada, spada i pff, minimalne straty. Elegancja Francja, najbardziej energooszczędna lampa we wszechświecie. Dobra, idziemy zobaczyć, jak to świeci na, na akwarium, a ja chyba muszę kupić mądrzejszy miernik, bo ten jednak, jak są tak niskie pobory, to nie bardzo. Ciemno jak w nosie, ale żeby było ładnie widać, jak świeci lampa Smart Sunny. Proszę bardzo. Tak świeci. Moc pięć watów. Szyba szóstka i lampa weszła bez problemu. Czyli tak świeci nam Sunny. Tak świeci nam brzask. Faktycznie jest chyba trochę, trochę ciemniej. Zaraz to sobie porównamy, jak porobię zdjęcia i wkleję wszystkie obok siebie. I tak świeci noc. Dobra, podłączamy planta, a ja jeszcze zrobię zdjęcia i sobie porównamy, co jak co świeci.
No dobra, to jak świeci plant? Tylko muszę go przełączyć. To jest plant. Chyba bardziej mi się podoba. Słuchajcie, to jest tylko pięć watów. Akwarium sześćdziesiąt na trzydzieści. Bez wody daje radę, nie? Tak świeci brzask. dwa przecinek osiem wata. No i nocka to będzie nocka, to nic nie będzie widać, nie? Ale zobaczmy, co będzie, jak ja sobie zapalę obydwie te lampy. O, może w ten sposób? Tylko nie brzask. O, a plant. A tu zapalimy słoneczko. O! No powiem Wam, że dwie lampy robią robotę, nie? Mamy dziesięć watów i oświetlone pięknie akwarium. No dobra, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.